i znaleźć sobie takie grono też znajomych, z którymi wychodzę i, i wiesz, i nie łączy mnie z nimi zupełnie nic oprócz relacji czysto koleżeńskiej.
Znaczy to jest ważne, nie?
Tak.
No, każdy też, znaczy też trzeba brać pod uwagę taką rzecz, że niektórzy myślą, że wiesz, pewni ludzie, którzy z, otacza, którymi się otaczamy, będą całe życie z nami. Nie będą.
Tak.
Oni są, my jesteśmy, my, ja mówię to tak zawsze, że my jesteśmy takim podróżnikiem. No i sobie podróżujemy powiedzmy od punktu A do punktu B e, i zabieramy trochę kogoś ze sobą, ciągniemy, znaczy ciągniemy, jedziemy sobie razem. Później ścieżka się tej osoby zmienia, tak?
Mhm.
My idziemy dalej swoją, nagle ktoś przychodzi następny i tak dalej, i tak dalej. Czasami jest tak, że się spotykamy z powrotem. Ale to tak, takie jest życie.
Trochę nasz, u nas tak było, nie?
Tak, tak.
Chwilę gdzieś tam coś tam działaliśmy, potem długo, długo nic, a potem nagle się do ciebie odezwałem, że mam taki, taki temat.
Tak.